Zajebiste tutaj podwójne łóżko. I to właśnie dokręcamy.
Dawaj!
Maciek, słyszysz?
Wyjdę.
Wstajemy!
Jedzenie!
Chcesz? No to trzymaj jedzenie. My się pogodzimy niby, on nas wypuści.
Będziecie tu siedzieć teraz!
No nie będziemy! Siema, jestem Marek, a dzisiaj przychodzimy do was znowu z naprawdę, ale to naprawdę grubym materiałem. Jeżeli oglądaliście wczorajszy film, to już wiecie, że Olejnik do nas wrócił i zaczął sobie tutaj remontować. Między innymi efekty jego pracy widać na tej tapecie, ale mniejsza, ponieważ nie o tym jest ten film. Słuchajcie, jeżeli dotrwaliście do końca wczorajszego filmu, to wiecie, że Olejnik oraz Maciek Karzeł bardzo, ale to naprawdę bardzo się nienawidzą. Dlatego Karolina wpadła na taki pomysł, po prostu go przedstaw. O co w tym będzie chodziło?
W tym odcinku będzie chodziło o to, że zamkniemy chłopaków tutaj, w tym oto pokoju, na 24 godziny razem. Mamy nadzieję, że po...
Czekaj, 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 ja się tutaj muszę wtrącić, ponieważ my chcemy tym odcinkiem zrobić taki eksperyment, żeby oni się po prostu pogodzili, żeby tutaj już nie było więcej kłótni i tak dalej.
No dokładnie.
Dlatego zamkniemy ich maksymalnie na 24 godziny, no chyba że się pogodzą wcześniej. Jeżeli podadzą sobie ręce, przeproszą się nawzajem, to wtedy kończymy ten film i wszystko jest super.
Albo będzie jakaś totalna tragedia i zadyma, no to też...
No to wtedy w sumie możemy zwiększyć do 408 godzin na przykład. Ten pokój jest już wam wszystkim doskonale znany, jest to stary pokój Maćka. I właśnie tutaj chłopaki spędzą swój czas i będą tutaj zamknięci. Tutaj przygotowałem sobie takie w sumie kraty, jest to przęsło od płotu i to właśnie wsadzimy sobie tutaj, żeby nie mogli opuścić tego pokoju.
Szłam.
Oczywiście to wszystko będzie przywiercone i tak dalej. Przygotowałem również kamerę GoPro, żeby ich nagrywać, umieścimy ją sobie gdzieś tutaj.
A my wszystko będziemy podglądać na bieżąco.
Zresztą jak to zwykle robimy przy filmach jakichś z ukrytych kamer, chociaż tutaj wszystko będziemy mieć na widoku, bo my będziemy stać tutaj, oni będą tutaj.
No tak, ale żeby nie czuli się skrępowani.
Dokładnie. Jak widać, przygotowaliśmy również łóżko małżeńskie. Nie jest to żaden jakiś prowokacyjny akt.
Nie no, po prostu innego nie mieliśmy.
Dokładnie. Akurat jest ich dwójka, także mogą się przespać na łóżku dwuosobowym. Jakoś sobie dadzą radę, nie widzę w tym żadnego problemu. I słuchajcie, oczywiście pamiętajcie o tym, żeby nie subskrybować tego kanału, nie klikajcie tego czerwonego przycisku, który znajduje się na moim palcu tam na dole, ponieważ myślę, że nie warto subskrybować tego kanału. A jeżeli już subskrybujesz ten kanał, to koniecznie daj unsuba i absolutnie nie zostawiaj łapki w górę, ponieważ na 50 tysięcy łapek w górę na pewno nie nagram kolejnego takiego filmu. Także w pierwszej kolejności po kogo idziemy?
Po Maćka.
Po Macieja. Powiemy mu, że przygotowaliśmy dla niego nowe łóżko i żeby po prostu nie spał już na kanapie, w jakiś sposób go po prostu tutaj musimy wpakować. Następnie pójdziemy do Olejnika i liczymy na to, że Olejnik dobrowolnie zamknie się z nim tutaj. Najwyżej damy mu 100 albo 200 zł. Także zapraszam Państwa do oglądania, a my idziemy sobie po Macieja Karzełka.
No, Maciuś śpi z pieskiem.
Czemu na łóżku Maćka znajduje się owczarek niemiecki?
Nie mam zielonego pojęcia.
Owczarek niemiecki. Co ty, psie, robisz na tym łóżku? Dobra, budź Maćka, tak? I powiedz do niego grzecznie. Nie będziemy dzisiaj go w żaden sposób wyciągać, wyrzucać ani nic.
Nie no, musi się jakoś zgodzić, więc musimy go w przeprosinach niby jakoś wyciągnąć.
No, powiedz do niego miło, że pościeliłaś mu, że jest zajebiście, że ciepło.
Maciek?
Co znowu, kurwa?
Spokojnie!
Wypać. Nero, weź ich, broń mnie.
Spokojnie.
Chcemy porozmawiać.
Zobacz, nawet Nero jest spokojny, więc widzisz, nic się nie dzieje, tak?
Czego wy tu chcecie? Nero mnie broni.
Psa obudziłeś.
No, nic się nie dzieje.
Czego wy chcecie tu?
Przygotowaliśmy ci posłanie, nowe łóżeczko, cieplutkie.
Ja mam tu łóżko.
Ale tam masz większe.
Ale ono niby nie w salonie spał.
Tam masz większe, prywatność, pościelone.
No ja z Nero śpię i Nero mnie broni.
Nero, chodź.
A to z Nerem też możesz.
Chodź, Nero, dawaj. No widzisz, Nero już chce iść.
Wiesz, no świeżutkie, cieplutkie łóżeczko, prywatność, to jest, wiesz, no ostatnio
Zostań.
No, chodź Nero.
faktycznie
Nero, Nero, tu, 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 tu. Na górę, dawaj, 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 dawaj.
nie dawaliśmy ci spać.
Neruś. Dawaj, dawaj. Nero już poszedł, a ty idziesz? Dawaj, dawaj, idź do siebie, do starego pokoju.
To jest chyba dobra metoda do Nera. Jak Nero pójdzie, to i Maciek.
Zobacz, masz zajebiste tutaj podwójne łóżko.
Wygodne, co nie?
Nero, dawaj, skakuj, Nero. Hop.
O, zobacz jak wygodnie.
No. I zajebiście, ciepło jest, kaloryfery
Tak, Nero. Położysz się?
W sumie to jest wygodniejsze.
grzeją. Dobra, to w takim razie macie już dobranoc.
Położysz się, Nero?
Nero.
Widzimy się jutro i jutro jakiś film nagramy, co?
Dobra, essa.
Dobra, to zgasimy ci może światło.
Dobrze. A spróbuj tylko mnie obudzić, chamie jeden.
Łatwo poszło.
Spokojnie, spokojnie.
Nie no, spokojnie, my tego nie zrobimy.
Dobra, także pierwszy etap mamy już za sobą.
My tego nie zrobimy. Łatwo poszło.
I teraz w tym pokoju, tamtym, znajduje się olejnik. Jednakże nie chcemy pokazywać wam tego pokoju, bo po prostu nie. Tam jest coś, czego nie mogę pokazać, także idę po olejnika, ale oczywiście wszelkie negocjacje z nim nagramy.
Pokój tajemnic.
To poczekaj, ja go załatwię, tak?
No okej.
Dobra, także olejnik zaraz przyjdzie.
Siema.
A nie, jednak od razu idzie.
O, już idzie.
Dobra, słuchaj, olejnik.
Tak łatwo poszło?
Jest akcja. Chodź, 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 chodź.
Co jest?
Nagrywamy filmik. Wiesz, o co chodzi. Chciałeś występować na filmiku, to będziesz mógł
Lubisz filmiki, więc...
No dobra, ale o co chodzi?
występować w końcu. Kurde. Chodźmy na dół, chodźmy. Nie możemy głośno gadać na górze, bo Maciek śpi, nie?
No.
Słuchaj, chodzi o to, że my chcemy nagrać taki film, że zamykamy was w pokoju jednym, tak?
No i co dalej?
Będziecie zamknięci za kratami i po prostu żebyście się pogodzili, nie? Ja chcę to też nagrać na filmie. Maciek może się awanturować, ale tylko delikatnie, nie?
No.
Wiesz, o co chodzi.
No wiesz, to jest agresywny karzeł.
No, no spoko.
Mam dla ciebie stówę za to.
O.
24 godziny tam siedzisz i stówa jest dla ciebie. Z góry ci płacę, także liczę na to, że...
Dobra. 24 godziny?
Znaczy, jeżeli uda ci się jakoś z Maćkiem pogodzić szybciej, no to krócej, wiadomo, nie?
Jeść? Siku? No to ja mogę od razu się z nim pogodzić.
No to...
Gorzej, czy Maciek będzie tego chciał.
Jeżeli dasz radę, to okej. Jeżeli dasz radę, to naprawdę dołożę ci naprawdę kolejną stówę jeszcze. Musimy poczekać, aż Maciek zaśnie. Wbijasz do niego do pokoju i po prostu już tam zostaniesz, nie?
No dobra.
I ja wtedy przykręcę kratę do drzwi.
Kraty?
Tak, kratę.
Po co?
Żebyście nie wyszli.
Już jest przygotowana.
I w zasadzie tyle.
No dobra, to dawaj.
Także poczekam, aż Maciek zaśnie tam na górze.
Ile jakoś?
Powiem ci, że z doświadczenia 20 do 40 minut maksymalnie.
On szybko zasypia.
No dobra, no to czekamy.
Czekamy. Olejnik, przed tobą 24 godziny z Karłem.
Czemu 24? Mówisz, że jak się pogodzimy, to szybciej.
No ale jak się
Ale nie dasz rady się pogodzić.
A skąd wiesz, że nie dam rady?
pogodzicie, a myślisz, że...
Dobra, słuchaj, przede wszystkim ja to przykręcę na samym początku. Czy chcesz, czy nie, to będzie zabezpieczało przed wyjściem, tak?
Taka kratka?
W środku znajduj...
Taka kratka?
Tak, uwierz, że to jest dobre.
<laughs> No chyba dla Karła.
Wiesz, no najwyżej sobie wyjdziesz, no co no.
Co najwyżej dla Karła.
Ty też nie wyjdziesz.
No zobaczymy.
Nie wyjdziesz. Jak chcesz to rozwalić?
Też mi się nie wydaje.
Ręcznie tego nie zniszczysz.
A na co ty chcesz to przykręcić?
No to zobaczysz, no. Nie wyjdziesz, nie dasz rady. Dobra, w takim razie.
Śpi czy nie śpi? Śpi chyba.
Ty Marek, ale pierwsze co jak tutaj mamy nagrywać, to tego psa weź.
Ale dlaczego no?
Nie, pies zostaje.
Nie.
Tylko karmę mu przyniosę.
Nie, weź psa.
Czemu?
No ale piesek fajny.
Nie będę z nim nagrywał.
To jest Nero.
Nie, nie będę z nim nagrywał.
Ale czemu nie?
Nie, ja nie lubię, nie lubię, nie lubię. Znaczy nie to, że nie lubię,
100 złotych dam.
Jak możesz nie lubić Nera?
tylko po prostu miałem kiedyś przykrą sytuację z psem.
Jeszcze stówę dostaniesz.
Nie, stary, stówę, żadnej
Przecież to jest miły piesek.
No to dwie stówy, dwie stówy.
stówy, nie, nie, żadnych pieniędzy, stary, tego psa nie być.
Dobra, Nero, chodź, chodź.
Ojejku, biedaczek.
Tylko jak mi karzeł wstanie.
No, ja nic do ciebie nie mam, ale kiedyś taki mnie dorwał.
Idź, idź, uciekaj, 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 uciekaj.
Karzeł tutaj sobie śpi, smacznie.
To co, kładziesz się koło niego?
Dobra, olejnik.
No, on tak, jakie on ma stopy brudne w ogóle.
Olejnik, słuchaj, teraz ja dokręcam tą kratę, tak?
No. No.
Ty tutaj już zostań.
A może go obudź?
A po cholera?
Chodź, Karolina.
Najpierw żeby się nie obudził.
To co ja mam tu robić w ogóle, jak tu nic nie ma?
No wszystko dopiero jutro, tak?
No to no, masz łóżko, masz podciągnik, masz krzesła 4.
Dzisiaj idź sobie spać. Tylko go nie obudź, tak?
No spoko.
Chodź, Karolina, idziemy już. Dobra, więc mój plan ogólnie jest taki. Nero, uciekaj. Dobra, to w takim razie bierzemy sobie to i to właśnie dokręcamy do futryny. Przygotowałem sobie już wkrętarkę, także wszystko powinno raczej pójść z górki.
No byś tylko Maciek się nie obudził.
Nie, nieraz tutaj już wierciliśmy i nie było problemu. Spał jak zabity.
Też racja.
Wiesz co? Chyba jednak zastosuję tutaj śrubokręt.
No.
To co, Karolinka? Bierz sobie drugą deskę i przykręcamy. W taki sposób, nie? I do futryny.
No, chyba tak będzie najlepiej.
Tylko niestety minus jest taki, że troszeczkę nam to zajmie. Dobra, w takim razie udało się. Zamontowałem te kraty. Są jako tako stabilne. Przynajmniej wydaje nam się, że po prostu nie da się stąd wyjść. Jest to nierealne.
Olejnik, przetestuj.
Ale ciężko. Takie ciężko.
Znaczy no filozofii w tym nie ma, no tutaj jest przykręcona ta deska, która w sumie najwięcej daje.
Ajajaj.
Tutaj jest jedna śruba, tutaj nie ma żadnej, tutaj na dole jest przykręcone. No i jakoś to po prostu działa. O, jeszcze tutaj jest przykręcone.
Dobra, co ja mam tu robić?
Słuchaj, Olejnik, teraz chciałbym, żebyś poinformował Maćka o tym, że spędzicie tutaj razem najbliższe 24 godziny.
No to co, budzik go mam, tak?
No, obudzisz go. Tylko uważaj na siebie, tak?
Oj, oj. Ja bym się bała.
A, Olejnik, Olejnik, tam GoPro się nagrywa? Włączyłeś?
Ta, nagrywa się.
Bo wiesz, bo my tutaj nie złapiemy całego pokoju. A jeszcze tutaj Olejnik, żeby nie było, że cię zostawiamy z niczym.
No. Ty. O.
Masz i działaj.
Prawda?
Takie znieczulenie, nie?
Dobra. Pa, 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 pa. Co jest? Wstawaj! Wstawaj!
Obudził go.
Karzełku, bo...
O kurde.
Dobra, będzie się działo, będzie grubo, będzie grubo.
Co? Przestań, przestań, ej! Karzeł!
Ojej.
Karzeł!
O kurde, uważaj na butelkę, uważaj na butelkę.
O kurde.
Karzeł! Ej! Karzeł!
Mówię, że nie będzie łatwo.
Ej! Karzeł! Gnoju! Przestań, przestań, ej! Przestań! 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 Co ja mam z nim zrobić, Marek, no?
No na łóżko go odłóż, tak?
Na łóżko idź spać!
Albo przynieś.
Co ty robisz?
Maciek, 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 słuchaj.
O Jezu.
Spędzisz tutaj z olejnikiem.
Razem jesteśmy w tym, no przestań, razem w tym...
Maciek, Maciek, słyszysz?
O Jezu.
Ej! No chyba chory jesteś jakiś.
Za grubo.
Maciek!
Co ty robisz? Co ty robisz? Krzesło, no przestań!
Krzesło na nim rozwalił.
Trzeba było mu zabrać te krzesła.
No? No?
Maciek, Maciek,
No? No nie, no nie będę niepełnosprawnego, weź odejdź.
Maciek, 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 uspokój się, chwila.
Odejdź. Odejdź.
Słuchaj.
Czemu mnie tam?
Nie rozwalisz tego, tak?
Znowu tu?
Patrzcie.
Słuchaj, Maciek, chodź tutaj.
No nie no, zostaw to, głupi jesteś, no razem dzisiaj śpimy.
No tak to rozmowy nie będziemy prowadzić.
Jaki raz śpimy, idź stąd.
Przestań.
Maciek, mogę z tobą porozmawiać?
Zostaw to łóżko, gościu! Co ty robisz? Ty nawet nie wiesz, o co chodzi.
Maciek, chodź na chwilę.
Co?
Uspokój się. Chciałbym cię oficjalnie poinformować, że spędzisz tutaj swoje najbliższe
Pluję na ciebie.
Jezus.
24 godziny, tak?
Dobra, uspokój się, razem z tym jesteśmy.
W 24 godziny to ja mu łeb
Się pogodzić z
Chyba ja
a później
olejnikiem.
tobie, ty.
tobie.
Masz się pogodzić z olejnikiem.
Chory jesteś?
Może te kraty nie są do końca zrobione, ale ja tu będę czuwał i nie wyjdzie stąd.
Ty, Karzełek!
Czaisz?
Wyjdę.
Nie wyjdzie stąd.
Karzełek!
Wyjdę.
Jejku, jak się wspina.
Nie wyjdzie stąd. Uwierz, że nie wyjdzie stąd.
Karzełek! Słyszysz?
Co ty chcesz?
Walimy? A? Nie odpowiesz chyba, co?
Dobra, wyjdę stąd. I co ty?
No.
Najpierw go a później go Idź stąd.
No ty to co masz
Nie, ja tu będę stał sobie.
Spoko, masz GoPro.
Nie będziesz stał, bo ja ci zabraniam patrzeć. Dobra, ja gdzie stał?
Co ty robisz, ty? Co ty robisz? Karzeł, ty chory jesteś? Co ty robisz? Ty, co ty robisz?
To jest podwójne łóżko! To no, są dwa złączone w jedno.
O co ci chodzi? Co on robi?
Łóżko należy do mnie.
Co łóżko? Chyba chory jesteś, do mnie też, ale ja materac biorę.
O
Dobra, kto wygra tą
Tu
Jezu.
walkę?
W nogę byś mi tą debilu, ogarnij się.
możesz, ja idę spać tu. O. Tu se na tych panelach śpisz, ja śpię tu, to jest moje.
Nie, nie będziesz mnie denerwował. Bo co? Bo co jest twoje?
Teraz ten Jezu!
O kurde!
To jest moje łóżko było.
Te krzesła to był jednak zły pomysł chyba.
Każde wypad raz.
Ała!
Dobra, olejnik!
To miało być śmieszne, a nie niebezpieczne.
To jest moje łóżko teraz, mnie nie denerwuj tutaj.
Uspokójcie się, tak?
No wypad!
Ale wy mieliście się pogodzić!
Uspokójcie się!
Nie będziesz tu spał, wypadł tam, na deskach śpisz.
Ja nie będę.
Mnie to interesuje, na deskach śpisz. Raz na deski trzeba iść! Na deski.
Olejnik!
To ty też.
To ty nie będziesz spał, nie.
Oni się w ogóle nie słuchają.
Co ty robisz?
Olejnik zamiast się słuchać, to on robi swoje.
Na deski idziesz. Tam.
Ja tu nie śpię, to ty też tu nie będziesz.
To gdzie ja mam spać?
Ty jesteś na
Widać, nie chcą się godzić.
Możecie się uspokoić?
krzesłach.
To ty śpij na krzesłach.
Dobrze śpi. Pod krzesłami.
Już jedno rozwaliłeś, jedno rozwaliłeś.
Ja tu rzuciłem czy ty?
To ty. Wiesz, gdzie będziesz dzisiaj spał? Wiesz, gdzie będziesz...
Maciek, Maciek, odłóż to!
Ej!
Odłóż to!
Przestań, chory jesteś?
No nie, no z wody mu przywali.
Spokój się. Ty dzisiaj tu śpisz, patrz.
Idę spać, a ty stąd też.
No ja idę stąd, spokojnie.
Maciek, tutaj śpisz.
Ty śpisz tu.
Na balkon, raz.
Jakby to wykminili, to by przez balkon jakoś wyszli.
Już zgaszę.
Grzeczny olejnik.
No, grzeczny każe. No chyba cię powaliło cię?
A teraz
Dobra, w takim razie my stąd uciekamy. Po prostu wrócimy sobie tutaj rano, jak Maciek po prostu wstanie. Maciek, ty teraz spać idziesz, tak?
idę spać.
No, dobra. Nie interesuje mnie zbytnio to, w jaki sposób oni dogadali się w kwestii spania. Jak coś, to mamy tam jeszcze GoPro włączone i widzimy się z państwem jutro, no bo my też musimy spać.
Bo zaraz ci zajebie.
Jest, słuchajcie, godzina 4 rano, także nie będziemy tutaj po prostu siedzieć.
Ojejku.
Jesteś!
O, bo oni się przestali tak drzeć, bo...
Dobra.
Daj mi spać tu!
A to jest już nasza trzecia nieprzespana noc przez robienie filmów.
O Jezu.
Przez ostatnie 2 dni nagrywaliśmy pranki na Karle, a teraz go zamykam.
Znowu się nie wyśpiłem.
A teraz go zamykałem w pokoju. Dobra, także widzimy się z Państwem rano. Ja za chwilę pójdę tak bez kamery z nimi porozmawiać, żeby się ogarnęli i żeby poszli po prostu spać. Dzień dobry Państwu, wstał kolejny dzień, jest godzina 15:30, dobrze widać? 15:30 i słuchajcie, totalnie zapomnieliśmy o tym, że w ogóle ktoś tam jest na górze zamknięty.
No dokładnie.
Dlatego teraz idziemy do chłopaków, ale z tego co widziałem, to oni jeszcze śpią i zamierzam im podarować papieroska. Ponieważ obydwoje są osobami palącymi, jeden mniej, drugi bardziej, ale na pewno przez noc chciało mi się palić, także damy im tylko jednego papierosa i będą musieli się tym papierosem podzielić i to będzie... Zabrakło mi słowa. W taki sposób będą musieli się... Co zrobić?
Pogodzić, podzielić.
Zintegrować, no.
No, coś takiego.
To co, idziemy? Idź im daj.
No chyba tak.
W ogóle tam jeszcze poprawiłem, jeszcze im wyciąłem taką dziurkę na rzeczy. Weź Tomka obudź, bo Maciek się nie obudzi, tak po prostu.
Ojej, on śpi jak w trumnie.
O, no właśnie Olejnik przegrał walkę o łóżko. Maciek, śpisz sobie na materacu?
Panowie!
Olejnik! Olejnik! Olejnik!
Co jest?
Wstajemy, jak tam?
Mamy prezenci.
No źle.
Mamy dla was coś.
Kto z was chętny?
Co ty robisz?
Wstawaj.
Co ty robisz? Chory jesteś?
Co chcesz?
No zobacz, co mamy dla was.
Czy ktoś z was byłby chętny? O Jezu.
Daj to.
Wiesz co, ja się boję tego otworu na rzeczy, bo oni zaraz, kurde, przez to się...
Ja to dziura to była?
Co to k***a jest?
No właśnie wywierciłem wam taką dziurkę, ponieważ dzisiaj będziecie otrzymywali po jednej rzeczy,
Nie.
No daj to.
tak?
A klapa tu będzie taka.
Za chwilę dostaniecie również śniadanie, dostaniecie je na jednym talerzu i będziecie musieli się tym...
Jak na jednym?
No chory jesteś.
No musicie się zintegrować, tak?
Ale porcja będzie wystarczająca.
Olejnik do nas dołącza, tak? Będzie tutaj robił remont, także ty musisz, Maciek, się ogarnąć, się z nim pogodzić.
Dobra, daj szlugę. Daj szlugę.
Chyba że chcesz już teraz się pogodzić.
Daj, daj, daj.
Daj te kamkrusowe.
Dobrze, mamy dla obojgu z was.
Daj!
Dajesz, Marek?
Daj.
Jednego, tak? Trzymaj.
Daj, daj całą racę.
I co, kto wygrał?
Twój stary wygląda, dawaj szluga.
No nie.
Ty ja zapalniczkę wziął?
Jeden papieros, tak?
Ty, Marek.
Możecie się podzielić na pół na przykład, czy coś w tym stylu.
Zapalniczki nie mamy, to za ile mamy to zapalić?
No to za chwilę przyniosę wam zapalniczkę.
Dobra, nie mam.
Dawaj!
Uważaj, zapal, bo jeszcze coś tutaj podpalą.
Patrz, karzeł, patrz, karzełek.
Szluga!
Ej, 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 nie ma tak łatwo. Maciek.
Karzełek, patrz, Maciek.
Jak małpka.
To co, Olejnik wygrał tą grę.
Ty zaraz nabijemy.
Jedną przegrał, teraz wygrał, no.
No dobra, to w takim razie teraz... Ej, Maciek, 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 Maciek.
Jezu!
No właśnie, trzeba trochę się odsunąć od niego.
A na śniadanko ktoś chętny?
Mamy makaron dla was.
Dupę se śniadanie.
Carbonara!
No Maciek, no co ty próbujesz?
Ale ja chcę sam bez niego, ja się...
Nie wyciągniesz. Kurde, teraz jeszcze zabezpieczanie przed nimi.
To będzie ciężki dzień.
Co ty robisz? Co ty robisz?
No i nie bierzemy nic z tej szafy, tak?
Ty, a tam coś jest? Weź to.
Olejnik ma papierosa, jak chcesz palić, no to weź się
Szlugi!
Dobra, trzymaj.
z nim dogadaj. Chodź Karolina, idziemy po jedzenie.
Uuu, dzielą się, dzielą się. A więc mamy już makaron gotowy, oczywiście na jednym talerzu.
Cicho tam, bo nagrywam.
I to z jednym widelcem, więc...
But, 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 but.
Także są dwie porcje na jednym talerzu, żeby po prostu się jakoś dogadali. Jeżeli będą chcieli, mogą to sobie oddzielić. No właśnie, w sumie możemy dać drugi talerz, nie? Żeby po prostu sobie z tego jednego nałożyli.
Nie no, przestań.
Czy czekamy, kto wygra?
Czekamy, kto wygra. Może być niezłe widowisko.
Oni mają się dogadać.
Jak się dogadają, to wtedy możemy im przynieść dodatkowy talerz i...
Dawaj to żarcie. Dawaj żarcie.
Daję tutaj, kto pierwszy weźmie, ten ma.
Ej, co ty robisz? Zostaw to, zostaw to.
A widelec?
Daj, zostaw to.
Widelca nie chcecie?
Zostaw to.
Możecie się podzielić tym jak chcecie, nie?
Przestań, podzielimy się.
Ja myślałam, że oni się będą darli, że mają jeden widelec zamiast dwóch, a tu się
Nie! Głodny!
No to...
okazuje, że oni nie potrzebują ich w ogóle.
Widelec jeszcze!
No co ty robisz? Rozrzucasz wszystko.
Głodny jestem!
Maciek!
Widelec weź.
Widelec masz.
No przestań, ej no co ty robisz?
Daj!
No przestań, podzielmy się, daj mi widelec. Daj drugi.
Nie mamy drugiego.
No tylko jeden.
Daj klimat, no daj, oddaj.
Czyli co, jednak się podzieliliście, tak?
Smakuje?
Dawaj mnie.
Jezu, nie!
A ja se zjem.
O Jezu, a to już na ziemi się znalazło.
No to gorące jest.
Ej!
Nie no dobra, Karzeł.
To co?
Pałeczkami!
Zamierzacie się pogodzić, czy nie?
Nie no, Azja po prostu.
Chcesz jeść? Chcesz jeść?
Nie, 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 ja głodna nie jestem.
Chcecie się pogodzić w końcu, czy nie?
Ja już jadłam.
Maciek!
Chcesz?
Nie chcę.
Nie, jeszcze nie?
Karzeł, chcesz?
My już...
Jedzenie!
Chcesz? No to trzymaj jedzenie.
O! <laughs> Ale grubo.
Przestań, Karzeł.
Nie.
Uspokój się, Karzeł.
To wy się uspokojcie, tak?
Przestań. Jedz! Masz tam, masz jedzonko, zjedz.
Olejnik, po co go prowokujesz?
No niech się zje.
Chłopaki, ale to jest tylko jedzenie!
Przestań, odłóż widelec. Karzeł!
Żeby się aż tak o jedzenie tłukli?
Fuj, jak to
Wszystko w makaronie.
Dobra, Maciek, nie proś się przeprosić, tak?
Jezu! A mogę się dogadać?
Ty...
Wszystko jest w makaronie teraz! No ej!
Kurde, Karzeł! Maciek, słuchaj!
Fuj!
Naprawdę, przeprosiłbyś, byłoby okej.
Jeszcze przepłam.
Jedzenie daj!
No już dostaliście, tak? To były dwie porcje na jednym talerzu. Jakbyście byli normalni i potrafili się dogadać, to jeden drugi by powiedział, no dobra, ja ci dam połowę, ja jem drugą połowę, tak?
Dobra, uspokój się, dawaj jedzenie.
Ale że skoro nie rozumiesz tego, że trzeba się pogodzić i że trzeba być dobrym dla drugiego człowieka, który może być twoim przyjacielem, to jest twój problem.
Właśnie! Tak!
I uważaj, bo sobie oczy wybijesz zaraz.
Chamie!
Jedzenie!
Jedzenie się skończyło.
Masz, na podłodze leży.
A ja na skarpetki trochę mam, chcesz?
Skoro nie... Ja tak samo!
Następne jest picie i róbcie sobie z tym piciem co chcecie.
Dawaj!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dostaniecie tak samo jedną szklankę.
To popite daj!
Kole, kole, no.
Kole.
I szklaneczki dwie.
I szklanki dwie.
Dwie szklanki i kole.
Ja bym wam radził się
Dwie!
I nowe skarpetki, bo wdepłem w gówno jakieś.
pogodzić, tak?
<laughs> No tylko makaron.
Najeść się nie można.
Dobra, Karolina, chodź.
Dobra.
Idziemy w takim razie przygotować dla nich jedzenie.
Kola!
Znaczy picie, idziemy teraz sobie przygotować. Oczywiście w jednej porcji i jedną puszkę im po prostu damy. Mamy jedną puszkę Red Bulla i do tej jednej puszki Red Bulla, żeby nie było, że jesteśmy tacy źli, damy im również jedną szklankę. Czyli
No to jeden będzie pił z gwinta, a drugi ze szklanki.
co normalny człowiek by zrobił? Połowę nalał do szklanki, dał koledze, a drugą połowę wypił bez puszki.
No, filozofii w tym nie ma. Raczej powinni to rozkminić.
Także myślę, że taki interes jest jak najbardziej okej. No i czekamy po prostu, aż oni się w końcu pogodzą, nie? Chodź, tutaj mam dla was picie.
Ej, ale ja chciałem kolkę do popicia, nie?
Ale no dzisiaj jest Red Bull.
A czemu jedna szklanka?
A czemu jeden?
Dawaj jeszcze jedną.
No ale macie
No możecie się
Dobra,
szklankę.
podzielić, tak?
podzielimy się, wyzerujesz. Wyzerujesz pierwszą, ja drugą. Podzielimy się, tym akurat można się dzielić, bo trzeba nawet tak mówić.
Dobra, lej.
No.
Dobra, a kiedy się pogodzicie w końcu?
No to zaraz o tym porozmawiamy.
Poczekaj. Przynieś jeszcze z dwa Red Bulle.
No, to my o tym pogadamy.
Jezu.
Nie, tylko jednego przewidziałem Red Bulla.
Nie!
No, co?
Tam są na dole, bo pamiętam.
Chcesz się napić, to pij.
Dobra, Karzeł! Jak chcesz to napić zero, ja po tobie doleję.
Patrz, aż to wygięli.
Na raz. Lub.
O, czyli już zaczęli się dogadywać.
Jest coraz lepiej.
Do końca, do końca.
Ale fajnie.
Nasz plan w końcu przynosi jakieś powodzenie.
No i bardzo ładnie, Karzeł.
Jak? Przeprosicie się w końcu?
No ej!
Powiesz mu przepraszam? Powiesz już tak nie będę?
Nie.
Nie, on tego nie zrobi.
Czemu nie przeprosisz Alejnika?
To co, chcecie tutaj do 4 rano siedzieć?
Nie no, po prostu trzeba więcej popite i przeprosić.
Maciek chce.
Daj popitę, to się pogodzimy.
No.
Przecież macie.
A później wyjdziemy i cię napolimy.
No, o! Dobry pomysł.
O, w końcu się z czymś zgadzacie.
Ile tych Red Bulli chcesz?
Popita!
Nienawiść łączy.
Dwa i szklankę.
Dobra, w takim razie idziemy teraz po popitę.
Ty też na ciebie przyjdzie pora.
A my ci tu zamkniemy też, zobacz.
Kobietę będziesz bił? Chłopie.
Będziecie tu siedzieć, kurwa. Tylko że jeszcze mniejszą wam zrobimy.
Chcę ci się tak siedzieć, stary, bo już nie mam siły.
Kurwa, nie chce mi się, ale...
Jak debil się czuję tutaj zamknięty, to nawet nic nie ma, na jakimś materacu leżę, który nawet nie ma prześcieradła, patola.
No to wszystko wina... Dlaczego on nas tu zamknął?
Bo jest debilem.
Co, on myśli, że my się pogodzimy?
Nie wiem. Ty, ale <laughs> jakbyśmy ogarnęli, że się pogodzimy niby, on nas wypuści.
Ty. W chuj możemy go zrobić.
Tak. A tak naprawdę my go tutaj później wrzucimy i niech sobie sam siedzi.
Sam? Albo z Karolinką go wrzucimy.
Bez kitu, z Karoliną go tu wrzucimy, ale żadnego jedzenia im nie zostawimy, nic i będą tu siedzieć tak.
Do tego syfu, do tego syfu.
Powiemy, że się pogodziliśmy?
A to w razie czego przymontujemy więcej tych, żeby kurwa nie wyszli.
No. Ty to daj Markowi, powiemy, że się pogodzimy.
Możemy tak zrobić.
Marek!
To wołają nas.
Marek!
Jezu, czego znowu?
Co jest?
Słuchaj, my już pogodzić się chcemy.
Tak?
Tak.
No już jest wszystko git.
Karzeł to dobra mordeczka, zobacz, mówi tak patrz, jak najładniejsza dobra.
Która godzina? 16.
No.
Już git jest wszystko.
Czyli 12 godzin przed czasem.
No daliśmy radę.
Na pewno się pogodzicie.
Karzeł to wspaniały człowiek.
Kurwa, co mamy się nie pogodzić?
No, jak to zarąbista mordeczka jest.
I co, nie będzie żadnych problemów, tak?
Nie będzie żadnej, my przyjaciele teraz jesteśmy.
No co?
Ale tak szybko nagle zmiana zdania?
No przyjaciółmi teraz jesteśmy.
Przyjaciółmi to może tam nie przesadzajmy.
No dobra, koleżkami od wód.
Koleżkami jesteśmy.
No.
Czyli rozumiem, że Tomek będzie robił sobie remont, a ty nie będziesz mu przeszkadzał.
Ja mu mogę pomóc.
No, on mi jeszcze pomoże.
No to panowie, podajcie rękę sobie. Także myślę, że to by było prawie na tyle w tym filmie. Jak widać, chłopaki się pogodzili w ciągu ilu?
No.
12 godzin.
No.
A w zasadzie przytomni to byliście przez 2 godziny tak naprawdę. Resztę czasu spaliście, nie?
Jakiś...
<coughs> No.
W nocy coś się działo, bo...
Nie, no nie, cisza, spokój.
Dobra, no to co, no to po prostu was wypuszczam i tyle.
No, no, dawaj.
I co, już nigdy nie będzie takich akcji, mówicie?
Nie będzie gdzie, nigdy w życiu.
Też tak myślę, no po co się kłócić tak naprawdę, nie?
Jak już nas wypuszczasz, to co tam?
No, to wyjdziemy już.
Tylko ten makaron tu, kurwa, taki syf, że...
To posprzątacie chyba razem.
Ty Marek, właśnie tutaj jedną rzecz musisz sprawdzić, bo tutaj chyba rura pękła.
O kurwa,
Gdzie rura pękła?
No tak, i się rozlewa.
tam.
Ale to jak otworzysz, zobaczysz dopiero.
No to już trzeba wszystko posprzątać będzie, nie?
No to ja ci muszę to pokazać pierw.
No mam nadzieję, że pomożecie przy sprzątaniu.
Jasne, jasne.
Tu woda się trochę leje, nie?
No, no odkręcaj, odkręcaj.
Dobra, spokojnie, zaraz wszystko sprawdzimy.
Super. Cieszysz się?
No niby tak.
Moim zdaniem mega to była akcja.
Aczkolwiek jakoś nie mogę w to uwierzyć, że tak szybko poszło.
No a co, no co za problem, bo to jest po prostu pajacerka, że tutaj jakoś się kłócą oni.
No, otwórz, Mareczku. Mareczku, otwórz.
No, musisz wyjąć to ładnie, pięknie.
Dobra.
I zobacz od razu tą rurę, co tam się stało.
Chodź, zobaczymy, co się dzieje.
Chodź, pokaż z kamerą, chodź.
No zobacz. Tam ona jest, jak jest ten okno, jak musisz otworzyć. Tamto okno.
Co wy wymyślacie?
Dobra, idźcie po rzeczy, trzeba posprzątać, tak?
Dobra, no idę po piątkę.
Jezu, jaki syf.
Ale masakra zrobiona. Ale co, gdzie jest jakiś problem tutaj, bo ja nie czaję.
Już, czekaj, bo musimy poprawić, musimy go zaraz.
Bo ja bym chciał film zakończyć. Ej, co wy robicie?
Boże, co za debile, no!
Co wy odwalacie?
Dawaj dechę. Won!
Maciek, co ty robisz?
Będziesz kurwa. Nie tak,
Maciek!
Przecież to do przewidzenia było.
olej, tak, tak. Pionowo, pionowo. Nie, pionowo.
Ej, no, przestańcie pajacować, tak?
Tak.
Maciek!
Dziura, dziura.
Maciek! Maciek! Co wy odwalacie?
Mocniej.
Zamykają?
Dobra.
Masakra.
No to co, Mareczku?
Jedna, a tu była przykręcona jakaś?
Fajnie? No to dawaj jeszcze jedną.
Ej, no, serio, tak nie robimy, nie?
Tu przykręcałeś czy nie?
Marek, wymyślimy coś przez balkon czy coś.
Przykręcałeś tu czy nie? I tak nie wyjdziesz, bo to będę trzymał.
Dobra. Dobra, tu przykręcę i tak nie wyjdzie.
Nie, bo tutaj będzie mógł wyjść, jak odchyli.
Tak? To czekaj. A do czego tu? Aha, tu widzę dziurę.
Ale dobra, co wy chcecie udowodnić tym?
Kręcaj. Będziecie tu k***a siedzieć teraz.
No nie będziemy!
Będziecie.
No nie będziemy! Ale kończysz to nagrywanie?
Nie nagrywasz już?
No nie nagrywaj, no Maciek, serio.
Co?
Mieliście się pogodzić tylko, tak?
Film nagrywamy.
To było w słusznej intencji.
O, tam masz ukrytą kamerę GoPro.
Teraz, czekaj, czekaj.
Ci w dupę.
No i tak już nie wyjdziesz, Mareczku, no przykro mi.
No jak to nie wyjdę?
No nie wyjdziesz, bo ja to będę trzymał.
Kurde! No możesz już, bo skończyliśmy nagrywać, tak? Skończyliśmy film, Maciek, serio. Naprawdę, skończyliśmy.
Boże, co za karzeł.
Wy se skończyliście. Tam o, nasze GoPro działa.
Twoje GoPro.
Nie działa, bo to nie... Do mnie do filmu miało być, tak?
No to teraz będzie do nas.
Ale wy...
Krótka piłka.
Gdzie wy chcecie film nagrywać?
Siedzisz tu. Powiedz mi, co ty robisz?
Ale inteligent.
Przykręciłem.
Do czego?
Inteligent, naprawdę.
Aha, ojej, oj. Czekaj, bo nie trafiłem.
Olej, k***a, bo oni zaraz nam stąd wyjdą.
Było mu tego nie mówić, Marek.
Dobra, już nie wyjdę.
Dobra, Maciek.
Teraz będzie git.
Serio.
Nie! To po co mnie tu zamykałeś, k***a, chamie?
Karolina, siadaj, fajne krzesła są.
Będziesz razem z nim siedziała.
No w sumie. Wywalone w nich.
Nie przykręcił, musisz docisnąć.
No teraz no siedzimy tutaj i tyle. Jak pójdą, to pogadamy. I co?
Co? Będziesz tu siedział.
Zamknęliście nas.
Boże, i dumni z siebie.
Co, myślisz, że wyjdziesz?
Znaczy wiesz, no fajnie się siedzi Marek, a Marek tak powiem.
Na mnie to zbytnio wrażenia nie robi.
My sobie jakoś poradzimy.
To nie będziecie nic żreć.
Czy teraz...
A teraz olejnik.
Co?
Usiedliśmy.
Sorry, ale k***a, my pogodzeni nie jesteśmy.
Co? Ej, ogarnij się, karzeł, przestań.
Ej, no to mieliście się pogodzić, tak?
Przestań!
Maciek!
Co?
Usuwaj to, tak?
Siedzicie tu, a ja idę was zamykać.
Wiesz co, prędzej oni się pozabijają niż my tutaj.
A co za problem to jest?
Wiesz. Ale te drzwi są okna.
Co? Co jest olejnik?
Ja się tu bije, Marek!
A jak ja mam stąd wyjść?
To nas otwórz!
Ty.
Te okna są przykręcone, Marek. Sam mi kazałeś to zrobić.
Śruby odkręciłaś tutaj, gdzie je dałaś?
No kazałeś, no! Zabrałam, przecież żeby oni tego nie zrobili.
A te masz dobrze zrobione?
No oczywiście, że tak. Jak mnie coś prosisz, to to wykonuję.
No zajebiście.
Prosiłeś, sam tego chciałeś.
Nagrywasz to jeszcze?
No a co mam robić?
Nie nagrywać.
Pierdziele. Karzeł!
Co chcesz?
No weź już przestań, tak?
Nie k***a.
Ja to zrobiłem w szczytnym celu.
Żebyście się pogodzili!
Ja siedziałem k***a.
My jesteśmy pogodzeni!
No dobra, Maciek, daj mi śruby do okna, tak?
Ja siedziałem?
Tam, gdzie odkręcałeś, gdzie położyłaś?
Nie.
W salonie, na parapecie jakoś.
Na parapecie w salonie są śruby, przyniesiesz je?
Nie. Się. Będziecie tu siedzieć k***a. Nie będziecie nic żreć.
Ale ty wiesz, że wy prędzej się pozabijacie tam z olejnikiem niż...
Ja już go zajęłem, więc za późno.
A no spoko.
Serio, Maciek, to miał być normalny film, tak?
Prędzej wy się tu pozabijacie.
Dlaczego my mielibyśmy się pozabijać? Przecież my nie jesteśmy pokłóceni.
Ile wam dać?
Maciek, proszę, serio, no proszę. No Maciek, nie bądź taki.
A jak ja ci mówiłem, żebyś mnie wypuścił, to co?
Dobra, to możesz to zostawić.
To co?
Ale my w szczytnym celu to robiliśmy, tak?
Ale
Ja też robię to w szczytnym...
Żebyś się pogodził.
Ja też robię to w szczytnym.
No a jaki jest twój szczytny cel?
śruby do okna, Maciek.
A w żadnym.
No właśnie.
Śruby do okna daj tylko.
A po co ci śruby do okna?
No bo jak sobie odkręcę, to mogę już się poświęcić, przez dach wyjdę.
A wiesz, że dach jest śliski, deszcz padał.
No dobra, dawaj.
Się z dachu.
No to dasz mi, czy nie?
Nie, nie chcę, żebyś cierpiał, jak spadniesz sobie z dachu.
A chcesz, żeby cierpiał tutaj?
Tak.
A, okej. Jakiś ty
Zajebiście.
Z dachu ci spaść nie dam, ale tutaj sobie siedź.
łaskawy.
Macie tam napój z Kamkrusa. Możecie się napić, jak chcecie.
Ja nie piję procentów.
Jesteście debilami.
To wiecie, co wam powiem? Dam wam zajebiste zadanie.
Co?
Obalicie to całe, to co tam jest.
Nie, nie, raczej nie.
Wtedy wyjdziecie.
No to nie.
No, to chyba nie jest gra warta świeczki, wiesz?
No to w takim razie wymyślimy coś innego.
To w takim razie sobie posiedzicie, tak?
No, jak widać.
No, ja chyba wolę.
Do widzenia.
Chyba że to jest puste. To może oni wychlali, co?
Nie jest puste. Miłego picia. Krzesło wam dać, czy coś macie na tym siedzieć?
Mamy 4.
Dziękuję.
Poczekaj, tylko wezmę.
Nie no.
Zostaw to, nie będziemy pić.
Myślałam, że może puste będzie, bo wiesz. Jest.
I co, daliśmy się zamknąć przez Karła. Ty, ja im dałem to zamknąć, bo ja myślałem, że te okna są odblokowane.
Czemu żeś uwierzył w to, że oni tutaj rury rozwalili?
A ty wykręciłaś tutaj te śruby.
No bo mnie prosiłeś, Marek.
No zajebiście.
Jak robię, o co prosisz, to masz pretensje. Jak nie robię, też pretensje.
A tutaj coś się da zrobić?
Całe życie pretensje.
No nie wyjdziemy stąd.
No oczywiście, że nie. Przecież tak to było robione, żeby oni nie wyszli.
A balkon działa?
Ta, na pewno.
Jedyna opcja to balkon.
Ty, działa.
Ale balkonem nie będziemy skakać.
No nie. Chyba że na dach jakoś, ale w sumie faktycznie deszcz padał, nie?
Chyba że uda nam się to rozwalić po prostu. Bo nie sądzę, żeby oni byli dobrymi majstrami.
Wiesz, to kręcił olejnik, no to... Poszło?
Zajebiście jest mieć takiego majstra jak olejnik, który nic nie potrafi zrobić.
<laughs> Cóż za inteligenci, naprawdę!
Tylko tutaj będzie ciężej, ale dobra.
Dasz radę. Już idzie. Ja może ci jakoś pomóc. Wiesz co, to był jednak słuszny pomysł zatrudnić olejnika. Przynajmniej jak nam pranki będzie robił, to nic mu się nie uda.
Dobra, dziękuję Państwu bardzo za obejrzenie tego filmu. To było na tyle. Prank uważam za niestety nieudany, ze względu na to, że po prostu się nie pogodzili i nas tutaj zamknęli. Mimo że nie udało im się nas zamknąć, bo zaraz to po prostu wywalę, no to co, to trudno. Nie? Widzimy się już wkrótce w następnym filmie i miejmy nadzieję, że jak najszybciej ci panowie pogodzą się. Do zobaczenia.